98 straconych, najlepszy strzelec Maciej Klaman, 7 bramek. Szanowni Państwo, na 10. miejscu Młoda Kaszubia. Zapraszamy całą drużynę przedstawicieli. Są to 4 mecze wygrane, 9 porażek, 32 bramki strzelone, 77 straconych. Najlepszy strzelec Damian Knopik, 10 bramek.
Powiedzmy, na jakich zasadach jakby drużyn brało udział w tegorocznych rozgrywkach, czy może coś się zmieniło?
W porównaniu do zeszłego roku nie uczestniczyły drużyny z Oldboyów, czyli nie było Ligi Oldboyów. A tradycyjnie trzecia liga, druga liga, pierwsza liga. W trzeciej lidze mieliśmy 14 drużyn, w drugiej 12. W pierwszej lidze tych drużyn było 6. W zeszłym roku w porównaniu było 8. Niestety w tym roku było 6, troszkę mniej się zgłosiło.
Jak pan ocenia poziom tych zawodów? Rozumiem, że pan był obecny na tych meczach.
Tak, w większości byłem obecny. No, poziom rozgrywek na pewno bardzo wyrównany. W drugiej lidze do ostatniej kolejki ważyły się losy czołowych lokat, tak samo i o miejsca ostatnie, była walka do samego końca. W pierwszej lidze zeszłoroczny faworyt zajął drugie miejsce, mamy nowego mistrza, w tym roku jest to drużyna Ekodomu. Także myślę, no, poziom jak najbardziej wysoki rozgrywek.
Jak co roku wyróżniono również piłkarzy indywidualnych.
Tak, przyznana jest w każdej lidze nagroda dla najlepszego strzelca i druga nagroda dla najlepszego bramkarza też dotyczy to każdej ligi, każdej z trzech lig.
7 meczy wygranych, 6 porażek, 55 bramek strzelonych, 49 straconych. Najlepszy strzelec Dawid Kroplewski, Marcin Wantoch.
Ja wiem, że wasza drużyna zdobyła pierwsze miejsce. Proszę powiedz mi, jaki jest przepis na sukces.
Na pewno, co mogę powiedzieć, no wspólna zabawa to po pierwsze, ciężka praca, no i co, wygrywanie.
Powiedz mi, jak przebiegały te mecze, jak możesz oceniać te rozgrywki, jacy byli przeciwnicy?
No, przeciwnicy na pewno byli bardzo wymagający, rozgrywki przebiegały ciężko, były emocje, naprawdę były emocje do samego końca, ale cieszę się, że nasza drużyna wygrała i że razem z kolegami możemy świętować.
Ty spodziewałeś się tego pierwszego miejsca, jakie były nastroje w drużynie?
Znaczy 2 lata pod rząd mieliśmy czwarte miejsce, no ale teraz nam się udało w końcu i bardzo się cieszymy z tego powodu. I no, miałem nadzieję na pierwsze miejsce, w końcu jest ten upragniony złoty medal.
W przyszłym roku też będziecie startować, też będziecie próbowali bronić pozycji lidera?
Oczywiście, oczywiście, będziemy bronić.
Szanowni Państwo, jest to drużyna mistrzowie tegorocznych rozgrywek Powiatowej Halowej Ligi Piłki Nożnej.